La Cité. Kolejna część. NgeloQuerro z tej strony. Witam bardzo serdecznie w odcineczku następnym znowuż w Steelrising. <clears throat> Naszym celem ostatnio po spotkaniu łopata było i jest w zasadzie walka z kolejnym tak jakby tytanem. Szkoda, że naszego kolegi tu nie ma, bo bym sobie z nim porozmawiał. Tak po prostu z dupy zniknął i no i tyle. Dobra, my natomiast możemy sobie tutaj gdzieś dalej przeskoczyć, jak widać. Łatwiej byłoby po prostu zrobić szybki dash, ale myślę, że nie będzie to konieczne. Poskaczemy sobie, pozbieramy, powalczymy z tym, z kim mamy powalczyć i już. Brzeg Sekwany. Odwróć się, idź stąd. Wow, panie. I po co ci to było? Ech, te automaty nigdy się nie nauczą. A ciekawe, czy da się skakać po tym. Nie no, nie będę próbował. To nie Prince of Persia albo, nie wiem, Assassin's Creed. Szybko poszło. Idzie kolejny. Raczej tego nie otworzę.
Muszę gdzieś pewnie przeskoczyć. O, chyba to tak nie działa. <laughs> Akurat nie w tym wydaniu, bo na poprzedniej mapie tak się dało zrobić. Tam się trzeba dostać, okej. A no tak, w sumie racja, nawóz i do góry. Oho. Niestabilny rzeźnik.
Once the malaise is gone, all that remains is the massacre.
Ja powiem wam szczerze, że nawet poszło mi tak łatwo. Co prawda nie widzę tu westalki, żeby odpocząć. Cylinder obywatelki, Carmagnola obywatelki. Uuu, nie jest to za dobre. Odporności na ogień tylko ma i wytrzymałość zwiększa, także tyle z tego dobrego. No dobra. Pokonaliśmy kolejnego niestabilnego automata.
No i teraz możemy iść dalej. W ogóle kolejna skrzynia, która jest zamknięta. Uuu. A w ogóle ciekawi mnie jedna rzecz. Taka armia nie potrafiła sobie poradzić z paroma automatami? Dziwne. Leda Cité.
Monsieur, monsieur, I beg you, leave this place and seek shelter. I have seen these machines in action. I know all too well their capabilities. I implore you, vous n'avez pas une chance. No.
Co to było?
S'il vous plaît, heed my words. Flee!
We must leave this place, Monseigneur. There's no time.
Coś mu zerwali z tego. A, to złoty krzyż. A, jest westalka. Super. No to powiem szczerze, że teraz to ja bym sobie na przykład ulepszył ten A, dobra, sztabki brązu nie mam. Dobra, nieważne. To sobie nie ulepszę. <laughs> Chciałem. I na tym się skończyło. Okej, mamy pieska. I ani jeden, ani drugi, ani trzeci mi nic nie zrobił. Jest to bardzo pocieszne. No i okej, tu bym pewnie mógł przeskoczyć sobie na drugą stronę, ale nie ma takiej potrzeby. Na brzegu Sekwany też w sumie nic ciekawego się nie dzieje. Myślałeś, że się ukryjesz przede mną? Ej, ty. Głupiutki automacie, ty. O ja.
Muszę pamiętać, żeby z tego korzystać, bo to jest przydatne. Ocie w mordę, tu jest ten większy znowu kaliber. Ło, co poleciał w ogóle. A on czegoś w ogóle pilnował? Tak, granatu mrozu, którego mam 18. Przyda się na pewno. Ile de la Cité. A to nie jest to miejsce, gdzie się miałem tutaj z tym bossem napieprzać? Chyba tak. O! Z tym ziomutkiem już akurat walczyłem.
Flee, Abbot! In God's name, save yourself!
No i dobra, i co? I tam tego zostawił.
Take this to the clerk's office at the Châtelet.
A tu ta zdradziecka szumowina jest. Aha, okej. Aha, to tam jest ciało w środku. To jest ta skrzynia, co przy pierwszym bossie mieliśmy. Może będziemy musieli go uwolnić z tego, czy coś takiego, nie wiem. O, westalka.
No, no. And I thought I was safe. Will it never end?
Be not afraid. I am not a member of the Royal Army. Au contraire, I intend to put an end to it.
And now comes the time when the wolves are at each other's throats.
I will not hurt you. You can believe me.
Believe you? I'm afraid it's too late, madame. Those whose bodies are strewn about this square paid the ultimate price for their blind trust. Like me, they believed in their country, in the National Guard that they were urged to join. They believed in the Marquis de Lafayette, who was to lead them to victory, but they waited in vain for their saviour. Look at them now. See what has become of their beautiful illusions.
How did they die?
Steel and fire, madame. We didn't stand a chance. And our wretched commanders must have known it. They saw what that gigantic automat was capable of, yet they let him cross the bridge and didn't sound the retreat. The only reason I'm still alive is that I'm a spineless coward. I couldn't help myself. My legs carried me here, where I hid, motionless, and it was from here that I witnessed the massacre. That creature, a parody of a cardinal, nothing could stop it. Soldiers and volunteers alike were mown down like sheaves of wheat.
Automat. Does it have any weaknesses?
I don't know. My comrades attacked the sphere that supported it. In retrospect, they probably should have tried a different strategy. They should have aimed higher, perhaps, its head. If you can call it a head. <sighs> There's no way of knowing.
I will go and find it.
À votre guise, madame. My prayers go with you, even if I don't think you stand much of a chance.
Ile z nim można gadać?
I will go and find it.
A, dobra.
À votre guise.
A, aha, a to jest tam, tak? Już? Monseigneur. Pan Markiz jest w ciężkim stanie i wszystko wskazuje na to, że jego godziny są policzone. Ale czy jego ekscelencja mógłby udać się do Argenteuil, aby udzielić mu ostatniego namaszczenia? Obaj na pewno zdajemy sobie sprawę, że nie zawsze był dobrym chrześcijaninem, ale boi się o swą nieśmiertelną duszę i obiecuje pokutę. Zostałem mu tylko ja, jego lokaj. Ufam, że jego ekscelencja nie pozwoli, aby opuścił ziemski padł w tak straszliwej samotności. Pozostaję waszym pokornym sługą. H.
Dobra, ogółem myślę, że możemy sobie nieznacznie zwiększyć szanse na wygranie tego pojedynku poprzez, wiecie, wykorzystanie tych tutaj właśnie esencji. Dokładnie, teraz możemy sobie ulepszyć. Ulepszenia. Zręczność mi nie za dużo pomoże, inżynieria nie chcę, wigor nie. No siłę będziemy musieli zwiększyć, dokładnie. Okej, czyli to coś, to jest ten kardynał, ta? Czemu zeskakujesz bez mojego pozwolenia? Okej. Automat zaklęty duszą. Dobra, wiecie co wam powiem? Okej. Okej. I co, ty teraz tak będziesz cały czas latać? Okej. Nie jest on jakoś super ciężki.